Bracia i siostry, w uroczystość Ciała i Krwi Pańskiej stół Słowa Bożego jest obficie zastawiony. Jest tak obficie zastawiony, jakim było cudowne rozmnożenie chleba, którego nikomu nie brakowało. Powinniśmy czerpać garściami z tego stołu, by pożywić nie tylko nasze ciało, ale również nasze dusze. Już w pierwszym czytaniu mszalnym słyszeliśmy i przypominamy sobie, że ta manna, którą Bóg dał zgłodniałemu ludowi i zabłąkanemu na pustyni, pochodzi od Niego. Ani twoi przodkowie, ani ty nie znałeś tej manny. Ona była z ręki Bożej podana. I padły słowa tak ważne, które cytował Jezus, gdy był kuszony na pustyni i zwracał się do szatana. Nie samym tylko chlebem żyje człowiek, ale żyje wszystkim, co pochodzi z ust Pana. Dlatego zasłuchanie się w to, co Pan mówi, jest dla nas życiowym obowiązkiem i powinnością, byśmy mogli żyć jak przystało każdemu człowiekowi, a tym bardziej każdemu uczniowi Chrystusowemu. W drugim czytaniu słyszeliśmy, gdy święty Paweł przypomina tę mowę Jezusa w wieczerniku, w której ustanowił Eucharystię. Czyż nie jest udziałem we krwi Chrystusa? Czyż nie jest udziałem w ciele Chrystusa? Pyta i podkreśla, że tak jak jeden jest chleb, taki my liczni tworzymy jedno ciało. Eucharystia jest sakramentem jednoczenia i dlatego nazywa się komunią, bo wszystko mamy wspólne i powinniśmy mieć wszystko wspólne. Powinniśmy być niezwykle uczuleni na to, co powinno być wspólne, czy to, co jest wspólne i to, co jeszcze nie jest wspólne.
Dalej słyszeliśmy wypowiedź Jezusa o Eucharystii. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To nie tylko pokarm dla ciała, ale pokarm dla całego człowieka w jego wszystkich komponentach. I przede wszystkim spożywanie tego chleba jest gwarancją życia wiecznego. Bez niego życia wiecznego osiągnąć nie sposób. Każdy, kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. I kolejne potrawy Słowa Bożego słyszeliśmy w czasie procesji eucharystycznej na ulicach. Ona jest bardzo ważna, bo przypomina nam i ukazuje innym, że wiara, religia to nie jest tylko sprawa prywatna, którą celebrujemy przy zamkniętych drzwiach swoich wewnętrznych pomieszczeń, ale to jest również fakt publiczny. To jest również element, który, który kształtuje i powinno, powinien kształtować społeczeństwo. To jest również to, co nazywamy faktem społecznym i to, co wyraża się w najlepiej pojętej kulturze. Kultura areligijna jest kulturą zanikową, jest kulturą marnienia i podlenia. I to historia nam już niejednokrotnie udowodniła. Stąd też w czasie tej procesji eucharystycznej słyszeliśmy jeszcze raz Ewangelię Świętego Mateusza o ustanowieniu Eucharystii, gdzie Jezus wypowiada słowa konsekracji. Najważniejszy, najbardziej święty moment mszy świętej, gdy kapłan ustami Jezusa te słowa wypowiada i te słowa powodują, że Jego mocą chleb staje się Jego ciałem, a krew staje się, a wino staje się Jego krwią. Jest to prawdziwy chleb i prawdziwe ciało, prawdziwe wino i prawdziwa krew. Eucharystia jest prawdą o Bogu samym. W Eucharystii wyraża się to, kim Bóg jest dla nas, że jest miłością, że jest miłosierdziem i że wydał swoje ciało w swoim Synu za nas i wylał swoją krew dla nas. Przy drugim ołtarzu Widzieliśmy ten wielki tłum na miejscu pustynnym, pustkowiu, dla którego Jezus rozmnożył chleb w obfitości wielkiej. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali siedem koszów, a było około czterech tysięcy ludzi. To, co pochodzi z rąk Bożych, jest zawsze obfitością. Nikt od stołu Bożego, Słowa Bożego, Eucharystii i tego stołu życiowego nie powinien odchodzić głodny. To nam przypomina właśnie drugie czytanie procesyjne. W trzecim dowiedzieliśmy się, że właśnie łamanie chleba, Eucharystia, jest znakiem rozpoznawczym Chrystusa. Po tej Eucharystii Jego poznajemy, tak jak uczniowie, którzy mieli oczy duszy na uwięzi, dopiero Go rozpoznali, gdy łamał dla nich chleb. I dlatego ktoś, kto z tego słowa, z tego stoła nie pożywa, który do, przy tym stole eucharystycznym nie zasiada, jak usłyszy te słowa, jak usłyszy słowa Jezusa Chrystusa eucharystyczne, niech go rozpozna. Niech wie, że to nie jest pusty jakiś rytuał, ale sam Bóg w całości swojej jest w nim obecny. I stąd też Eucharystia, jak mówiliśmy, jest największym skarbem Kościoła, największą jego świętością. Dzisiaj słyszeliśmy również, że Jezus wraca do jej roli, jej, jej wielkiej siły tworzenia jedności, aby wszyscy stanowili jedno. Jedność też jest motywem wiary, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał, aby stanowili jedno. Jak my jedno stanowimy, oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Widzimy ten cud eucharystyczny, który się dokonuje w nas, gdy tworzymy jedno ciało Chrystusowe. Nazywamy go ciałem mistycznym. Chrystus chce w nas mieszkać, chce być jak te ziarna tworzące chleb, jeden chleb, jeden chleb spojony i pożywny. Nic zatem dziwnego, że Kościół broni Eucharystii, broni przed świętokradztwem, broni przed profanacją.
I ta obrona jest konieczna, dlatego że świętokradztwo, profanacja Ewangelii jest faktem codziennym, jest faktem również publicznym, jest faktem podtrzymywanym przez pewne nurty. Jak nie sposób wspomnieć o obrazoburczych, profanacyjnych sztukach teatralnych, które stały się ostatnio modne. I święty Paweł ostrzega nas, byśmy nie przystępowali, przystępowali do stołu pańskiego niegodni, w stanie grzechu bez łaski uświęcającej. Sekwencja, która dzisiaj jest przeznaczona na dzisiejszą liturgię, mówi: biorą dobrzy i grzesznicy, lecz się losów przyjść różnicy. Życie tu, zagłada tam. Złym śmierć niesie, dobrym życie. Patrz, jak w skutkach rozmaicie czyn ujawnia się ten sam. Ten sam czyn prowadzi albo do świętości życia wiecznego, albo jest potępieniem tych, którzy niegodnie sprawują czy przystępują do świętej ofiary eucharystycznej. Jezus wielokrotnie po, podkreślał, że On przyszedł, by przynieść nam prawdę. Prawdę o Bogu i prawdę o człowieku. Że ta właśnie Eucharystia jest prawdziwym pokarmem i prawdziwym napojem. I warto dzisiaj również przy tej okazji uświadomić sobie, jak bardzo jesteśmy w oddaleniu od właśnie tej prawdy, która ma nas budować, a nie nas rujnować. Że kłamstwo stało się faktem społecznym coraz bardziej zajmującym przestrzeń naszą duchową i również umysłową. A przecież jesteśmy powołani do tego, by być świadkami prawdomównymi i wiarygodnymi. Kłamstwo w różnych swoich postaciach staje się dzisiaj narzędziem socjotechniki. Kłamstwa używa się bardzo świadomie. Jest ono perfidne, ubrane często w pozory prawdy, ale przekształca rzeczywistość w karykaturę, gdzie wszystkie proporcje są zakłócone. Poprawność polityczna należy również, jakże często, do kłam- kłamliwych postaw, które musimy Rozpoznać na czas, by jej nie ulegać i za nią nie iść. Jest ostatnio wprowadzone takie pojęcie fake news, a więc specjalnie wpuszcza się w przestrzeń medialną fałszywe wiadomości, fałszywe informacje po to, żeby stały się narzędziem walki, najczęściej walki o władzę i pieniądze. A więc to, co jest treścią ósmego przykazania, nie będziesz mówił fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, staje się właśnie przeciwieństwo tego przykazania Bożego, staje się czymś powszechnym. I dzisiejsza okazja, jaką jest opowiedzenie się za prawdą Bożą, jest również okazją dla nas, byśmy byli na to uczuleni i byśmy odstąpili od tego łatwego sądzenia innych, a przede wszystkim od bardzo poważnych grzechów obmowy i oszczerstwa. Obmowa polega na wyciąganiu w przestrzeni publicznej wszystkich złych cech człowieka, nawet jego najbardziej intymnych, najbardziej osobistych. Oszczerstwo natomiast jest mówienie nieprawdy o drugim człowieku. I z tym też musimy sobie poradzić, z tym też musimy walczyć. Dlaczego? Dlatego, że kłamstwo jest jednocześnie agresją, jest jednocześnie grzechem przeciwko jedności społeczeństwa, jest uderzeniem w jedność narodu. I nie dziwmy się, że jesteśmy świadkami często bezsilnymi takiego teatru kłamstw histerycznych coraz bardziej, które nas bulwersują i które nie dają nam drugiej ważnej, potrzebnej cechy społecznej, jaką jest zaufanie. Tracimy zaufanie między sobą, tracimy zaufanie do tych, którzy występują na tej scenie publicznej, którzy odgrywają różne sztuki, którzy powodują teatralizację naszego życia i którzy lekceważą prawdę, lekceważą człowieka, lekceważą jego godność, depczą to, co jest najwyższe i ściągają na bardzo niskie poziomy, których nie powinniśmy wykorzystywać. Drodzy bracia i siostry, ten akt eucharystyczny, który celebrujemy, jest dla nas ogromnym oceanem miłości Boga i Jego miłosierdzia.
Jeżeli nie, da, nie radzimy sobie w życiu z wieloma sytuacjami, zwróćmy się do Boga Wszechmogącego. Zwróćmy się do Trójcy Przenajświętszej, do Ojca, Syna i Ducha Świętego, w imię których zostaliśmy ochrzczeni, do Ducha Świętego, którego dary otrzymaliśmy w sakramencie bierzmowania. Bóg jest naszą tarczą, Bóg jest naszą obroną, Bóg jest naszym szczęściem, Bóg jest naszą radością, Bóg jest naszym spełnieniem. Amen.